Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar. Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zawędrowaliście na kanał Zu. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już ze wszystkim na bieżąco. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie jestem aktywna na co dzień i możecie mieć ze mną większy kontakt. A dzisiaj robimy filmik makijażowy i bardzo, ba- bardzo się go boję. Ja, ja nawet lubię się malować, ale ja po prostu nie jestem w to jakoś super dobra. A jest to filmik, który będzie dla mnie dosyć takim wyzwaniem, dosyć dużym wyzwaniem. Ostatnio na TikToku chodzi taki trend My friends draw my makeup look, coś takiego. No i już widziałam kilka takich filmików na YouTubie, właśnie zainspirowanych tym, tym trendem. No i uznałam, że ja też taki filmik chcę wykonać, bo wydaje się to super zabawą. Więc poprosiłam dwójkę moich znajomych, żeby wysłali mi jakieś, jakieś cienie, jakby co mam zrobić sobie na oczach, e, właśnie taki jakiś makijaż. E, I będę robić jeden look na jednym, na jednej powiece, drugi look na drugiej. E, tak, ja już dostałam, patrzyłam sobie na nie i są dosyć trudne i właśnie będą dla mnie dużym wyzwaniem i pewnie je zwalę i pewnie będą brzydko wyglądać koniec końców, ale to nieważne, słuchajcie, liczy się dobra zabawa. I słuchajcie, jeżeli ten filmik Wam się spodoba, to ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby zrobić z tego taką miniserię, czyli zrobię kolejny odcinek, poproszę innych znajomych, żeby rysowali mi ten makijaż i może w ten sposób nauczę się robić makijaż, bo ja sama sobie bym w życiu nie dała takich makijaży, a może właśnie takimi wyzwaniami nauczę się wreszcie ładnie malować, także super by było. Dobra, zanim jeszcze przejdziemy do e, faktycznych cieni, nałożę sobie korektor e, na powieki jako bazę pod cień. Używam korektoru z L'Oreal Perfect Match, True Match. Przyklepuję jeszcze pudrem. To jest puder z Wibo Rice Powder. Kiedy powieki są już odpowiednio przygotowane, czas przejść do pierwszego looku, do pierwszej powieki, do pierwszego cienia. I Gabrysia, którą mogliście już poznać na niektórych vlogach, wysłała mi coś takiego, że najpierw muszę wziąć żółty cień, pomarańczowy, różowy i fioletowy i zrobić z nich taką, takie ładne przejście, jakby wiecie, od żółtego do fioletowego. Potem muszę narysować chmurki, do których specjalnie kupiłam sobie białą kredkę, która była najtańsza w Rossmannie, więc nie wiem, czy w ogóle będzie ją widać.
A i jeszcze do tego zrobić kreskę na samym końcu, także boję się, ale dobra, lecimy. E, mniej więcej jak patrzyłam sobie przed tym filmikiem, czy e, w ogóle mogę zrobić taki makijaż z tym, co mam, bo ja też u mnie dużym minusem jest to, że mam mało paletek i tak dalej, e, no to w miarę jeszcze mam te kolory, których tutaj użyła Gabrysia i mam e, z, pome-, pl-, z paletki My Choice Vibo mam taki żółty kolorek, on jest trochę ciemny, ale mam nadzieję, że da radę. I na początku właśnie daję ten żółty kolor. Szczerze boję się tutaj już dokładać tego cienia, bo ten kolor jest taki no jednak mm, taki no ciemniejszy, a jednak to powinien być taki jasny żółty. Więc wydaje mi się, że tyle żółtego wystarczy. I teraz e, robię pomarańczowy, który jest w tej samej paletce obok. Mm. I będę próbowała tak zblendować, żeby nie było jakiejś dużej granicy między nimi i w ogóle. Dobra, wydaje mi się, że już lepiej tego nie zrobię. <laughs> Teraz biorę tą paletkę, czekoladkę z I Love Revolution. Ona jest nudes. <laughs> Biorę cień Birthday Suit. Wydaje mi się, że on najlepiej pasuje do po prostu dalszego, bo ma być różowy i fioletowy taki. W sumie to nawet nie jest taki fioletowy, fioletowy, tylko taki ciemny różowy. Więc ja wezmę sobie bardziej właśnie ciemniejszy różowy, bo... bo mam tylko taki mega ciemny fioletowy i on by tutaj nie pasował, bo to mają być takie bardziej pastelowe kolorki. Nie wiem, w sumie chyba nie jest źle w ogóle. Ten róż trochę zdominował ten pomarańczowy, ale...
Cześć, tu jak zwykle piękna ja montująca. Przyszłam tylko wtrącić, że ten kolor jest jakoś totalnie inny na nagraniu i tam w ogóle nie widać tego różowego, a tam jest ten różowy i on faktycznie dominował ten pomarańczowy. I ja dlatego dokładam pomarańczowego, a na kamerze to trochę wygląda, jakby tam w ogóle nie było różowego. Ale był. Musicie mi uwierzyć.
Okej, idę po prostu z każdym kolejnym kolorem zanika ten kolor poprzedni. Nie wiem, co się dzieje. Tutaj żółty był i tego żółtego już prawie w ogóle nie widać. Był pomarańczowy, tego pomarańczowego też już prawie w ogóle nie widać. I teraz pójdę na ciemny róż i pewnie w ogóle nie będzie widać już różowego. Próbuję dokładać teraz tego pomarańczowego i jakoś... Natomiast z takiej małej paletki z Primarka biorę cień o ten i nim będę, to jest niby mój ciemny róż, aka fioletowy, nie wiem. No i będę próbować przyciemniać po prostu tym różem tutaj końcówkę oka.
Ja mam za krótką powiekę na to. Dobra, wydaje mi się, że z cieniami skończyłam. Mam takie mieszane uczucia, w ogóle nie widać, że to jest tak dużo cieni, w sensie, że to są cztery kolory. Ja tutaj widzę dwa. Ale jakby wygląda nie tak źle. Jest o wiele ciemniejsze niż jest na zdjęciu Gabrysi, ale po prostu nie miałam takich kolorów dokładnie i wszystko jakby się przyciemniło. No trudno. Ale teraz będzie zabawa. Biorę moją białą kredkę. To jest kredka z Miss Sporty. I ja nie wiem, czy ona sobie poradzi, czy ją w ogóle będzie widać, czy ona mi nie zetrze tych cieni. Nie wiem, ale rysuję sobie trzy chmurki. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że ja nie tylko jestem takim, taka średnia w makijażu, ale jestem też średnia w plastyce, rysowaniu. Nie umiem takich rzeczy, nie umiem rysować ani nic takiego, więc... Znaczy, no, chmury umiem rysować, to nie jest takie trudne, ale wiecie, o co chodzi. Jak ja mam to zrobić w ogóle? No nic więcej mnie nie stać, sorry. Stajmy przy tym, że po prostu to była beznadziejna kredka, nie do tego i no. Tak wygląda moja, mój makijaż, a tak wygląda makijaż, który próbowałam odtworzyć. Wysłałam Gabrysi i napisała, ej, ale ładnie, serio. No, Gabrysia napisała, no, ale ładnie ci przeszły kolorki w ogóle, więc tak, zgodzę się z nią, że kolorki nie są takie złe, ale ta chmura napisała, że jej się podoba, także muszę teraz zrobić drugie oko. I uwaga! <laughs> Drugie oko wygląda tak. Uwaga, Hania, którą też mogliście poznać na jednym z vlogów, wysłała mi taki makijaż. Mam narysować pszczołę. Widzicie po tym, jak ja narysowałam chmurę, żebym ja narysowała teraz pszczołę, bo ja nie widzę tego. Ale ogólnie zastanawiam się, czy najpierw robić pszczołę, czy najpierw robić te kreski takie. Tutaj czarną, tutaj żółtą. Wydaje mi się, że najpierw zrobię pszczołę, żeby jakby... No wiecie, o co chodzi. Okej, a więc... Dobra, będę używać tego czarnego pisaka. I spróbuję teraz sobie narysować kontur e, pszczoły. Pozwólcie, że zniknę teraz na kilka sekund, minut, może trochę więcej. Po prostu muszę się na tym bardzo skupić i nie mam jak się na tym skupić i nie mam jak dobrze ustawić sobie ręki i wszystkiego, jak nagrywam, więc sorry, znikam. Biorę teraz żółty cień, ten, który wcześniej, z tej paletki i wypełniam kreski.
Leci sobie tutaj taka pszczółeczka. Najgorsze jest to, że to nie jest koniec tego makijażu. A więc jakimś sposobem muszę z tego cienia zrobić kreskę w tym momencie. Ja nie umiem zrobić kreski eyelinerem, więc może dam radę żółtym cieniem. Ej, dobra, robienie cieniem kreski jest łatwiejsze niż eyelinerem. Szczególnie kiedy ma się pszczołę, która zakrywa połowę rzeczy. I teraz robię jeszcze takie coś. Identyczne. Porównajcie sobie to, to. Identyko. <laughs> Ale wiecie co? Mi się podobał ten odcinek, naprawdę podobało mi się tworzenie go. Serio, było spoko. Pod tym filmikiem będzie dużo pozytywnej aktywności, to chętnie nagram kolejną część, bo wiecie, praktyka czyni mistrza, więc może za którymś razem taka pszczółka będzie mi wychodzić, prawda? Jak się prezentują skończone makijaże. A nie robię całej twarzy, ani nic takiego, bo po prostu nie chce mi się. E, a zaraz właśnie i tak to zmywam. Tak, jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!